Siemaneczko, tutaj Krystian z Bandy Świstaka dla najlepszej polskiej dziennikarki. Ze mną zwycięzca walki G S P, Faria Tunio. Ogromne gratulacje, pokazałeś taki charakter, zero strachu widziałem w twoich oczach, po prostu wszedłeś na pełnej. Ty zapraszałeś wręcz do walki, prawda?
No tak, no tak. Starałem się sprowokować tam Kazika, żeby, żeby się wypstrykał trochę bardziej z, z kondycji, bo wiedziałem, że ma dłuższe przygotowanie, dlatego to była taka moja zagrywka mała taktyczna.
Tak.
Tak samo to, że biłem na wycofaniu lewym i nie, nie waliłem jakichś skomplikowanych kombinacji, to, to było wszystko specjalnie przemyślane, żeby się nie wypstrykać. Wiedziałem, że mam bardzo mały poziom staminy, wiesz co chodzi, i że muszę ten pasek trzymać, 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 żeby jemu spadł poniżej i, i kontrować, kontrować, kontrować.
Tak, tak, no. No, tak jak powiedziałeś właśnie, jak wczoraj mówiłeś, on ma lepszą kondycję, więc musisz od razu w niego wjechać, żeby to nie dało żadnej przewagi, prawda? Super, no i brother, zrobiłeś to w stu procentach. Chciałeś e, trzech rund, czy wolałeś szybki knockout?
Wolałem szybki knockout, ale wiedziałem, kiedy e, już dowiedziałem się, że walka będzie na rękawice, wiedziałem, że nie będzie to takie proste. E, myślę, że gdyby walka odbyła się bez rękawic, to tak jak widziałeś, parę razy Kazik, Kazik padł i myślę, że, i myślę, że to byłyby ciosy nokautujące, gdyby to były ciosy bez rękawic.
Tak, tak. No, a widzę trochę lekkie rany bitewne są, wiadomo.
No pewnie.
Czujesz ból jakiś? Czujesz w sobie ból?
Nie, nie, na początku trochę mnie ta warga bolała, ale to taka, tak boli, to tak ćmi, nie? Jak masz adrenalinę na sobie, to żaden ból nie jest taki wcale, nie?
Jasne, no.
Bardziej mi utrudniała mówienie, że tak mówiłem te pierwsze wywiady, nie? A ten, a teraz to nie, już już jest fajnie, przyjemnie. Zapaliłem, tak przyznam, trochę e, medycznego T H C i ten, i, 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 i lepiej mi jest, lepiej mi jest.
Jasne, no.
Coca-Cola też mi pomaga. Bo Daro Lew mówił, żeby nie pić, bo, bo niezdrowa, ale dla mnie e, ten Coca-Colka fajnie podnosi mi poziom cukru i się, i się dobrze czuję. Ale, ale szczerze to też staram się nie, nie napierdalać coli cały czas, że dużo. Tylko tak jedną, jedną małą dziennie, dwie, to, to jest okej.
Tak, no symbolikę. Teraz zasłużenie możesz pić co chcesz, prawda?
Teraz to, teraz to na McDonalda chyba pójdę zaraz.
No stary, zasłużyłeś w stu procentach. A powiedz mi, czy wejście do walki stresowało cię jakoś, e, zabrało ci energię, czy raczej nie przejmowałeś się tym, nawet do, pobudziło cię bardziej do działania i do szybkiej walki?
Pobudziło mnie do działania, nie wcale mi nie skasowało energii, wręcz mi jej, wręcz mi jej dodało, jeszcze jak słyszałem moich, moich, moich braci, moich fanów, jak krzyczą na widowni, żebym się nie poddawał, żebym leciał z nim, to, to mnie, to mnie podbudowywało. Za każdym razem jak czułem, że już nie mogę, że już jestem za, zmęczony na maksa, to słyszałem gdzieś ten krzyk G S P, G S P i wiedziałem, że, y, nie mo-, że dla nich to robię i, i czułem przypływ siły.
Jeszcze wyjść przy swojej muzyce jest super, tak, jest super.
No fajnie, fajnie, ten niepublikowany numer Goryl z mojej nowej płyty Zion.
A powiedz mi, słyszałeś swój narożnik, słyszałeś cokolwiek w ogóle wokół, czy byłeś skupiony na walce tak, że ci odcięło?
Wszystko słyszałem, jeżeli chodzi o narożnik, to mojego trenera słyszałem doskonale i jego rady bardzo, bardzo mi pomogły w tej walce. To on mi powiedział w pewnym momencie, że mam nie przejść za mocno do przodu, tylko bić na wycofaniu i czekać na jego ruchy, żeby to on wypstrykał się ze z siły, nie ja.
A tu widać, bo u niego zero jakichś prostych, same tak naprawdę cepy, które były bardzo widoczne, bo bardzo się odchylał, bardzo się odchylał, więc nie miałeś chyba większego problemu.
No właśnie, właśnie, a ja, a ja, a ja musiałem po prostu ich unikać, nie?
Tak.
Gdzieś tam jakbym był lepiej przygotowany, to mówię, to na pewno to by się inaczej skończyło, bo bym mógł sobie pozwolić na to, żeby wjechać w niego, żeby wjechać w niego, e, że tak powiem, e, e, jakąś kombinacją, gdzieś tak, wiesz, bardziej się wypstrykać, nie? Ale wiedziałem, że nie mogę i wolałem e, e, walczyć w taki sposób, żeby wiedzieć, że, żeby mieć, żeby mieć, żeby być pewnym, że wygram.
Jasne. A mi powiedz mi, spodobała ci się walka w M M A na zasadach? Czy jednak wolisz te uliczne walki, które, które sprawiają ci jakby łat, łatwość większą?
Walka była fajna, ale wolałbym albo bez rękawic, albo na profesjonalnych zasadach M M A, takich jak na K S W, żeby wchodziły również łokcie i kolana. Mogłaby być nawet bez parteru, tylko żeby były te łokcie, kolana, nie? To, bo wiesz co, ja jestem tak nauczony, że jak trzeba kogoś uderzyć, to trzeba kogoś uderzyć czymś twardym, czyli albo pięścią, albo łokciem i, i im, im twardszą rzeczą go uderzysz, tym szybciej możesz go wyłączyć z walki. I dlatego, i dlatego możliwość, nawet jak masz tę rękawicę, możliwość użycia łokcia daje, daje bardzo dużą przewagę, tak samo kolana, nie?
Tak. Bo tu nie ma łokci, co nie?
Nie, tutaj nie ma. Tutaj tylko, tylko w zawodowych, nie? Są, są, są takich, znaczy, takich prawdziwych, prawdziwych zawodowych, no bo to też są w pewnym sensie zawodowe, nie?
Tak, no. Nie da się ukryć.
Ale, ale chodzi o takie sportowe zawodowe, nie? No bo nie oszukujmy się, my freak fighterzy, ja to bym chciał powiedzieć publicznie, większość z nas, nie mówię, że wszyscy, ale większość z nas do tych takich prawdziwych sportowców, którzy poświęcili na to całe życie, to jeszcze ma bardzo, bardzo, bardzo dużą odległość.
Jasne. Czyli rozumiem, że spodobało ci się i zobaczymy cię jeszcze w klatce.
Pewnie, że tak, fajnie było, normalnie zajaweczka dla mnie, mordeczka.
A jest ktoś, kogo chciałbyś wyzwać już w tym momencie?
Nie, nie mam kogoś takiego, kogo chciałbym w tym momencie wyzwać. No chyba że Benito z Tuzy e, ten, e, ma ochotę e, wyskoczyć, to byłaby fajna, legendarna walka. Już nie mam, że tak powiem, do niego jakiejś nienawiści, ale fajnie by było wyjaśnić tą starą sytuację. Wiem, że on boksuje w ogóle, że jest bokserem i myślę sobie, że to mogłaby być fajna walka, tylko ja nie wiem, czy on by chciał, czy on by chciał wyskoczyć na afrykowej gali, nie?
No. A powiedz mi, a co byś powiedział na taką walkę na start?
To byłby fajny, fajny.
O, musimy się odsunąć, bo tu montaż to mówimy na prawo, prawo, prawo. Okej, niech ci, okej, pięknie, elegancko. Patrz, stary, walka W B W w klatce.
Znaczy, w, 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 na W B W w klatce?
Na freestylu.
Wiesz co, ja nie jestem takim freestyle'owcem, takim, e, ja jestem freestyle'owcem kozakiem ogólnie, ale ja nie jestem tak, ja się nie lubię cisnąć na freestylach. Ja lubię takie freestyle typowo wolne style, gdzie sobie płyniemy o czymś, co, co sobie myślimy i mogę lecieć tak bardzo długo w ogóle i bardzo mocno potrafię robić takie kozaki, że chuj, na przykład numer szkło, który kurwa Ma e, ten, ile on ma, z dwa miliony wyświetleń, to, to, to jest numer nagrany na podstawie mojego freestylu.
O!
Właśnie, no, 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 no.
Ty, no to elegancko, bo wyszedł naprawdę kozacko.
Przed studiem, przed studiem Selekta paliłem lówkę, puścił mi ziomek beat i zacząłem nawijać. Oczy takie mam, jakbym palił szkło i wszyscy mówią, o Boże, to jest kozak, dawaj, chodź, nagrywaj to, nie? Usiadłem, nagrałem ten refren, później usiadłem z Bermondziakiem, e, e, ustaliliśmy sobie, w jaki sposób poskładać zwrotki, żeby to było ciekawie i zmontowaliśmy je w, w takim kurwa stylu, że, że, że rozjebaliśmy system, nie?
No i pięknie, o to chodzi. No słuchaj, no to jeszcze raz gratuluję ci pięknej walki i widzimy się na zasłużonym afterze.
Dziękuję bardzo. Z Farcikiem, oczywiście, że tak. Pewnie, że, pewnie, że się widzimy na afterze, mordeczko.
Ale młodszy. Jeszcze raz.
Koniecznie. Nie.
Trzymaj się, byku.